Ta szkoła, osiemdziesięciolecie istnienia i powiatowe obchody Dnia Edukacji Narodowej. Serdecznie gratuluję tego pięknego jubileuszu, ale osiemdziesiąt lat to wiele, wiele pokoleń absolwentów, którzy opuścili tą szkołę. To właśnie tu, w tej szkole kształtowały się serca, umysły tak wielu uczniów. I to nauczyciele mieli duży wpływ na to, jacy absolwenci opuścili tą szkołę. Tutaj słyszałam, pan dyrektor właśnie bardzo ładnie przedstawiał, że szkoła nadal pięknie się rozwija, że ma wysokie osiągnięcia, że ma dobre warunki. Także cieszę się, gratuluję, że ta dobra tradycja, która została zapoczątkowana, jest kontynuowana. Szkoła powstała w okresie od razu po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, więc możemy sobie wyobrazić, że to były inne realia, inne warunki, nie takie, jakie są teraz, ale na pewno był zapał, była chęć do tego, by odbudowywać kraj po zniszczeniu, by właśnie również inwestować w nowe pokolenie, w młodzież. Gratuluję również tutaj i panu staroście, że ta szkoła jest teraz no, ładnie wygląda, że jest, prowadzone są inwestycje. Cieszy mnie również, że tu właśnie z Polskiego Ładu była taka duża inwestycja na ponad dziesięć milionów. Ale inwestycja w młodzież to jest najlepsza inwestycja, jaka może być. Tego nie da się przecenić, bo to jest przecież młode pokolenie, które będzie niosło tą Polskę na swoich ramionach. Szanowni Państwo, dzisiaj jest również Dzień Powiatowy, Dzień Edukacji Narodowej, więc chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim nauczycielom, no tym, którzy również przez lata tutaj uczyli, ale również i tym, którzy teraz pracują, za to, co robicie, za to, że podchodzicie na pewno z pasją, z zaangażowaniem, bo jeżeli ten zawód wybraliście, to musicie kochać młodzież, lubić tą pracę i na pewno to robicie z takim dużym zamiłowaniem. Wiem, co mówię, bo pracowałam też przez tyle lat. I czasami jest takie powiedzenie, od kogoś się słyszy, że tak Bodaj cudze dzieci uczył i to jest w takim pejoratywnym znaczeniu, ale ja nigdy tego nie słyszałam od nauczycieli. Nauczyciele na pewno tak nie mówią, bo tak jak powiedziałam, lubią, kochają tę pracę. Także serdecznie Wam dziękuję za tą pracę. Dziękuję również wszystkim samorządowcom, którzy wspierają szkoły. Czasem no, nie patrzą nawet, czy ta subwencja w pełni wystarcza, ale wiedzą, że tak trzeba, bo to jest przecież to młode pokolenie, w które trzeba inwestować.